Proszę zdjąć kurtkę.
Dați loc, vă rog. Ridicați mâneca.
Podwinąć rękaw.
Asta e de unică folosință?
To jednorazowa?
Nu folosim altceva.
Innych nie mamy.
Ați putea să mai dessigilați unul să văd și eu?
Mogę prosić o nową? Dla pewności?
Se poate, ia cu truze, cu inventar numerotat.
Nie mogę, jest z zestawu. Proszę o nowy.
Desfaceți altul să-l plătesc.
Zapłacę.
E trecută seria în
Numer serii jest w dokumentach.
Să-i dăm totuși alta, poate?
Dajcie mu nową igłę.
Witam Państwa serdecznie, Błażej Hrapkowicz. Zapraszam na kolejny program z cyklu Kino Mówi Dzieci. Za chwilę obejrzymy film Pozycja dziecka w reżyserii Călina Petera Necera. Moimi gośćmi są Jakub Popielecki z portalu filmweb kropka p l i Janusz Wróblewski, krytyk filmowy.
Witam.
Dzień dobry.
Pozycja dziecka to kolejny rumuński film, w którym pojawia się wątek rodzinny. Chyba możemy powiedzieć, że filmowcy z tego kraju szczególnie upodobali sobie ten temat.
No, nie wiem, czy rzeczywiście jest to temat numer jeden dla kina rumuńskiego, bo do tej pory to historia i to najbliższa dotycząca rewolucji w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym była i tego, co się stało po obaleniu Ceaușescu, była jakby takim głównym tematem i zwornikiem w ogóle kinematografii rumuńskiej, która no, długo nie, nie mogła jakby sobie z tym problemem poradzić i opisywała go na rozmaite sposoby. To było takie no, wydarzenie i pokoleniowe, i traumatyczne, jednocześnie wyzwalające i napędzające kinematografię i całą kulturę rumuńską po, po obaleniu komunizmu. Natomiast od pewnego czasu rzeczywiście ten temat rodzinny i w szczególności relacji wewnątrzrodzinnych zaczyna tutaj dominować. Przełomem, wydaje mi się, że w przypadku pozycji dziecka jest pokazanie relacji nie małżonków, bo to najczęściej jakby naj, naj, najprościej jakby pokazywać, że nie wiem, mężczyzna lub kobieta odchodzi do kochanki lub kochanka. Natomiast tutaj reżyser dotknął czegoś absolutnie fundamentalnego, co właściwie żadna kinematografia i żaden reżyser wcześniej, przynajmniej w znanym mi okresie ostatnich lat, nie, nie, nie podjął. To znaczy relacja dorosłego dziecka, syna trzydziestoparoletniego i matki.
Chociaż to jest akurat typowe dla tego nowego kina rumuńskiego, tak zwanej nowej fali rumuńskiej, że oni przez pryzmat jakby relacji rodzinnych, relacji społecznych opowiadają tak naprawdę o tym całym tle.
Mhm.
Czyli ta historia gdzieś tam się przejawia w tych relacjach między bohaterami. Tu mamy przecież konflikt pokoleń. W którymś momencie syn mówi do matki, wasze całe pokolenie powinno umrzeć i to faktycznie jest ciekawe i faktycznie jest to nieco inne od tego, jak dotychczas w kinie mówiono o takich relacjach.
Jeżeli przyjrzymy się problemom rodzinnym, które kino bardzo często pokazuje, najczęściej pokazuje, to jest to na przykład alienacja. Ale wydaje się, że w pozycji dziecka wyjątkowe jest też to, że mamy odwrócenie sytuacji, że to nie alienacja jest problemem, tylko wręcz zbyt silny związek między matką a synem.
No tak, no to istotą jakby tej złej, toksycznej relacji jest nadopiekuńczość matki. Mówimy o tym cały czas i to jest nowe jakby w tej relacji psychologicznej, która została w tym filmie pokazana. Dwuznaczne, czy też wieloznaczne w tym filmie jest też to, w imię czego ta matka robi to, znaczy w, w, w imię czego ona krzywdzi swoje, swoje dziecko, chcąc jakby tak naprawdę zapewnić mu szczęście. Czy ona, postępując w tak okrutny sposób i perfidny z drugiej strony, chciałaby sama siebie zaspokoić w swoim poczuciu szczęścia, w, dać samej sobie świadectwo tego, że jest niezastąpiona, ważna, najważniejsza w życiu swojego dziecka i tak naprawdę ratując syna z opresji, ratuje tak naprawdę siebie, samą siebie i swoje chore związki wymyślone, wyidealizowane z tym synem, który jej tych emocji nie chce zwrócić. Postać matki jest w tym filmie oczywiście kluczowa, najbardziej dramatyczna, najbardziej skomplikowana, bo jak reżyser zresztą często powtarza w, w, w różnych wywiadach, kiedy pokazywał ten film w, u siebie w Rumunii, a także właśnie w Niemczech, czy nawet w Polsce, bardzo wiele osób z widowni było przekonanych, że ta matka postępuje słusznie i że ona ma rację w ten sposób, starając się zapewnić swojemu synowi bezpieczeństwo i, i, i wyjście jakby na, na dobrą drogę po tym, gdzie w zasadzie powinien siedzieć w więzieniu. I jakby ta walka zwierzęca o to, aby go uratować, jest całkowicie przyjmowana jako i akceptowana jako dobre, dobre postępowanie, właściwe postępowanie. Podczas gdy ten film tak naprawdę stawia tutaj znak zapytania nad całą strategią jej działania, nad psychologią i nad właśnie tym dziwnym chęcią dziwnego uzależnienia dorosłego syna od, od, od jakby swojej miłości. To jest bardzo trudno określić, dlaczego taka relacja się wytworzyła i czy ona jest typowa dla na przykład współczesnych relacji rodzinnych, czy nie.
To też jest pytanie, na ile ta relacja matki z synem w pozycji dziecka ma też pewien element edypalny właśnie, jeśli już mówimy o tej rekompensacie, o tym, że matka sobie rekompensuje trochę w relacji z synem brak dobrego związku ze swoim partnerem.
Ja bym nie poszedł tak daleko w tej interpretacji, chociaż to jest interpretacja, która narzuca się jakby automatycznie, ale moim zdaniem Wątek edypalny zakłada od razu jakieś seksualne uzależnienie. Tutaj nie ma tego seksualnego kontekstu.
Zaraz, zaraz, chwileczkę. Jest, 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 jest.
Chociaż, chociaż jest wątek rozmowy z, z dziewczyną, z dziewczyną głównego bohatera o jego pożyciu seksualnym, tak?
Ten, nie, nie, nawet, nawet nie, ten nie, ja bym, ja bym absolutnie się nie, nie wycofywał z tego wątku seksualnego, bo on jest bardzo silnie podkreślony w tym filmie. Właśnie ta relacja seksualna, seksualna relacja między matką a synem jest tutaj jakby też motorem jakiegoś działania. Tam jest bardzo mocna scena, kiedy matka masuje plecy syna po tym, jak on wraca do domu. Ona zakłada rękawiczki, żeby to było sterylne, żeby nie było właśnie podejrzenia, że to jest jakiś konflikt edypalny, ale tak naprawdę my jako widzowie odczuwamy to jako, jako zakłócenie relacji zwykłej matki i ojca, że tu jest jakby pewne przekroczenie erotyczne.
Mhm.
Tak, to samo dotyczy, jeszcze tylko skończę ten, ten, ten wątek seksualny, to samo dotyczy życia, pożycia seksualnego syna, który ma problemy z, z, z byciem mężczyzną w związku z kobietą z powodu zakłóconej relacji seksualnej z matką. To przecież o to chodzi, że sam, również tytuł tego filmu, Pozycja dziecka, wskazuje na to, do czego zmierza, do czego dąży główny bohater, czyli syn.
Mhm.
Do przyjęcia embrionalnej pozycji yy, czy, yy, dzie, dziecka, yy, które jest w łonie matki.
Mhm.
Czyli jest całkowicie uzależniony, całkowicie zamknięty w jej świecie.
Rodzina jest w kinie tematem wielogatunkowym. Mówią o niej komedie, horrory, dramaty. Jaką formę zaproponowali Rumuni? Co widzimy tutaj w pozycji dziecka? Czy to jest jakiś rodzaj nowego realizmu? Czy to jest w jakikolwiek sposób nowatorskie?
No mamy mnóstwo przykładów w historii kina, w których właśnie przez, przez konwencję kina gatunków opowiadane są takie toksyczne relacje, chociażby Carrie czy Psychoza, ale tutaj jest to przebite, przebite tym takim ostrym um, rumuńskim realizmem. To jest kino kręcone w taki sposób bardzo intymny. No to jest tak naprawdę wyróżnik nowej fali, chociaż kolejni twórcy rumuńskiej nowej fali jakby odżegnują się od tego, że to nie jest nurt, nie jesteśmy żadną grupą filmowców.
Nie znam chyba przedstawicieli żadnego nurtu filmowego, którzy by się nie odżegnywali od tego, także to może nie musimy tego traktować tak poważnie, myślę.
To prawda, oczywiście, ale to ma też y, historyczne uwarunkowanie dość silne, y, ponieważ rumuńska kinematografia przed osiemdziesiątym dziewiątym roku, rokiem była znikoma w zasadzie. Mówią o tym twórcy, tam wspominają, że powstawały filmy, które były zakłamane, słabo grane, jakiś taki metaforyczny, symboliczny język był w nim wykorzystywany. No i wydaje się, że to wahadło odbiło w drugą stronę i ich kino jest odpowiedzią właśnie na tamto kino. Właśnie w tej takiej, w tym takim skupieniu na, na, na rzeczowości, rzeczywistości, w, w robieniu filmów poniekąd jeden do jeden. Znaczy to nie jest to jeden do jeden, to mhm. prawda i rzeczywistość, prawda i fikcja, ale jest bardzo blisko. Widać to też w tytułach filmów, na przykład tak. innych filmów z rumuńskich, chociażby Śmierć pana Lazarescu, w której mm. tutaj do tego jeden do jeden zbliżamy się już bardzo.
Czemu nie wchodzicie? Kazali zaczekać. Widzę, że to pilne. Niech teraz wejdzie pani z pogotowia. Oczywiście.
W kinie rumuńskim i w pozycji dziecka też to widać. Ten mały system, czyli rodzina, jest podporządkowany dużemu systemowi, czyli temu, jak funkcjonuje struktura państwa, struktura władzy. W pozycji dziecka mamy, widzimy to chociażby w sposobie, jaki pracuje policja i no, działania matki są osadzone w tym systemie. Ona może to robić z konkretnych powodów społecznych, prawda?
Tak, to jest bardzo, bardzo yy, duża wartość kina rumuńskiego, że to nie są abstrakcyjne, bergmanowskie opowieści dziejące się w pokoju, w jakimś, w jakiejś przestrzeni symbolicznej, która może się tak naprawdę odbywać w każdym innym zakątku świata. Tutaj jesteśmy wrzuceni w konkretny świat, w konkretną rzeczywistość post komunistycznej Rumunii, która wygląda tak jak na tych filmach, gdzie jest społeczeństwo bardzo rozbite klasowo, gdzie są ogromne różnice społeczne pomiędzy najniżej usytuowanymi ludźmi, którzy tutaj w tym filmie również się pojawiają w postaci ofiar wypadku samochodowego. I, a z drugiej strony właśnie jest ta elita bardzo wpływowa, która walczy o te wpływy, która decyduje o losach swoich i poniekąd państwa i która chce zawłaszczyć tę władzę i wykorzystać ją dla siebie. Więc te napięcia społeczne są bardzo silnie obecne w, w, w kinie rumuńskim, a w tym przypadku są one pokazane wręcz doskonale, dlatego że to jest modelowa sytuacja zderzenia tych dwóch rzeczywistości, tych dwóch kompletnie jakby odbiegających od siebie światów usytuowanych na krańcach materialnych, jakby materialnego dobrobytu. Bo z jednej strony mamy tą wykorzystywaną, poniewieraną klasę robotniczą, nazwijmy to tak całkowicie umownie, chociaż to nie jest w ogóle marksistowski film, a z drugiej strony właśnie ty, bohaterka jest architektką, ma wspaniałe jakby możliwości wpływania na, nawet na policję, na swoich znajomych, którzy, którzy używając wpływów nie, niekoniecznie zgodnych z prawem, no jakby pomagają sprawę, w którą jest zamieszany główny bohater, no zupełnie w innym świetle jakby postawić, bez, bez, bez użycia prawa. No.
To też jest ciekawe, że chyba następuje tutaj zderzenie takiego wręcz patologicznego impulsu rodzicielskiego z patologią systemu państwowego, tak? Które jest zupełnie też zepsuty w jakimś sensie.
No tak, no to jest, to jest ciąg dalszy tego wątku spotkania dwóch pokoleń, tak? Bo tutaj w tych wszystkich filmach rumuńskich przewija się tak naprawdę wątek jakiejś takiej nieufności wobec autorytetów czy jakichś instancji władzy.
Mhm.
No, poczynając od rodziców, przez, przez różne służby, tak jak na przykład tutaj jest policja, Czy w filmie Śmierć pana Lazarescu jest to służba zdrowia.
Mhm.
Tam główny bohater jest wożony od kolejnego szpitalu, szpitala od jednego do drugiego i tak naprawdę tej pomoc, ta pomoc nie zostaje mu udzielona. Ale to jest też ciekawe, że to nie jest zrobione w taki sposób dosadny. To się wszystko gdzieś subtelnie gdzieś odbywa w tle.
Mhm.
To nie jest Wojtek Smarzowski, gdzie mówi się nam, jesteśmy w bagnie i teraz cierpmy.
Tak, to są zniuansowane relacje. Mhm.
Tutaj nawet ten wątek łapówki w filmie Pozycja dziecka jest taki subtelny. Może dojść do łapówki, może nie dojść. To jest na takich niedopowiedzeniach, półsłówkach rozegrane.
Pozycja dziecka to film, w którym zderzają się ze sobą dwa systemy, ten państwowy i ten rodzinny. Oba są dotknięte patologiami i dlatego ten film jest tak interesujący. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu, zapraszam na film, a za tydzień na ostatni program z cyklu Kino Mówi Dzieci.